Jesteś gotowy?
Jest ostrość?
Jest, jest, jest. Są.
Tu jest wszystko już zahartowane. O, jestem gotowy. Ubranie ochronne jest niezbędne, co widać po tych plamach. Już stało się tak, że kilka par spodni i innych ubiorów załatwiłem. Nie mówiąc o podłodze świeżo położonej. Jest to tak silny utleniacz, że, że skórę barwi na dwa trzy tygodnie na czarno, a ubrania na zawsze. Dobrze, mamy zegarek i mamy, i mamy płytki. To jest azotan srebra, roztwór azotanu srebra, czyli część procesu, która stworzy światłoczułe halogenki srebra. To jest ta kąpiel, która, jak wspominałem przed chwilą, barwi ubrania i wszystkie inne rzeczy. I e, roztwory kolodium. Kolodium jest to roztwór nitrocelulozy rozpuszczony w alkoholu i w eterze. Jest to baza do tego, żeby jony bromu i jony jodków i bromków wraz z połączeniu z azotanem srebra stworzyły klasyczną emulsję czarno-białą znaną z materiałów typu Aqua sto czy tam Ilford. Ma specyficzny zapach eteru.
A mi się kojarzy z, z czym? Klej jakiś może taki modelarski, czy nie?
Łem, Łemkowski ją właśnie ciągle.
Tak, to mam. I żeby przygotować płytę, to musimy ją najpierw do tej pracy, do obrabiania w pewien sposób techniczny przygotować. Najprostszą metodą uzyskiwania obrazu jest czarny pleksy. Jest to materiał najtańszy i najłatwiejszy do zdobycia i przygotowanie tego wiąże się tylko z przetarciem kurzu, żeby te cząstki kurzu nie wchodziły do tego roztworu azotanu. To jest o tyle jakby łatwe, że po oderwaniu tej warstwy ochronnej mamy od razu czystą powierzchnię przygotowaną do fotografowania. Oprócz tego ma jeszcze drugą stronę, taką samą, gdyby coś nam się nie udało, to zawsze możemy, tu widzimy jakieś drobne zarysowanie. I tutaj mamy zupełnie czystą powierzchnię gotową do zrobienia zdjęcia. W przypadku negatywu szklanego, gdybyśmy chcieli zrobić negatyw szklany do powiększania, trzeba powierzchnię odtłuścić przez, przez kąpiel w jakimś środku myjącym, tudzież alkohol i specjalne pasty, które się składają z węglanu wapnia, z rozpuszczalnika jakiegoś. Jest to bardziej skomplikowane i czasochłonne. Trzymając tą płytkę tak w specyficzny sposób, żeby można było ją łatwo manipulować, wylewamy trochę kolodium na środek. Tak. I teraz rozprowadzamy bardzo powoli, żeby się nie wylało poza krawędzie. I nadmiar kolodionu zlewamy jedną krawędzią. To płynięcie kolodium tutaj powoduje charakterystyczne diagonalne linie takie po przekątnej, ponieważ spływający eter z alkoholem rzeźbi takie rowki w tym, w tym kolodium, widoczne pod światło, które w przypadku powiększenia są elementem obrazu. Tak przygotowaną płytkę odparowujemy. Ucieka przez około dwadzieścia trzydzieści sekund alkohol z eterem i zostaje sama baza, czyli, czyli kolodium z bromkiem kadmu i z jodkiem amonowym akurat w tym, w tym przypadku. To zasycha, tworząc taką powierzchnię. W ogóle kolodium jako baza była używana, jest używana dalej do produkcji materiałów opatrunkowych. Jeszcze do tej pory można kupić w aptece plaster, Duofilm się nazywa, który po przyłożeniu na ranę tworzy taką nieprzepuszczalną powłokę zabezpieczającą ranę. Sam kolodium było wykorzystywane na wojnie secesyjnej i krymskiej. Bawełna strzelnicza rozrywała tych ludzi, a z drugiej strony fotograf, tworząc fotografię, w pewnym stopniu unieśmiertelniał ich. Jest to substancja, którą Grecy nazywali farmakon, czyli o takim podwójnym zastosowaniu, leczy i zabija. I tutaj wylewamy na środek, podobnie rozprowadzając po wszystkich rogach i po środku. Dobrze byłoby, gdyby ręka nie drżała. O. I to zaczyna wszystko ściekać do jednego brzegu. Dla niektórych fascynujące jest to, że cały, cały proces, każdy etap musi być przygotowany od początku do końca własnoręcznie, że trzeba to zrobić, co jest oczywiście jakimś utrudnieniem na miejscu. Stąd bierze się przystosowanie samochodów kombi, jakieś namioty do obserwacji przyrody, specjalne ciemnie przenośne, żeby móc zrobić zdjęcie na zewnątrz. O, tu bardzo pięknie wyszło. Ta powierzchnia jest gładka i tym samym ruchem odparowujemy trochę.
I tą włożymy za chwilę do azotanu srebra. I tutaj już zaczyna się moment procesu, który, który trwa przy świetle ochronnym. Od trzech do czterech minut. Także bardzo proszę o zgaszenie światła. Mamy teraz trzy cztery minuty, zanim się naświetli. Ja już tutaj ubieram rękawice ochronne lateksowe, ponieważ ten kontakt z azotanem srebra nie jest pożądany. I tutaj mamy chwilę skupienia, czasu przemyślenia sobie fotografii ostatecznej. Przy uzyskiwaniu ambrotypów, czyli pozytywów na czarnym pleksji, ten czas jest około trzy minuty. Przy negatywach, jeśli chcemy powiększać, odbijać stykowo albo też skanować, do pięciu minut. Używamy tutaj w szkole do, do, do tego etapu kuwet, ponieważ są najtańsze i jakby najłatwiejsze. Ta płytka pokryła się takim matowym nalotem. Tylko ta część, czyli naczulanie i samo wywoływanie, które trwa od dziesięciu do dwudziestu sekund, bardzo krótko, musi być wykonywane przy oświetleniu ochronnym żółtym, czerwonym bądź też świecy. Onegdaj robiono to nawet przy lampach naftowych, które miały ten klosz zabarwiony na, na czerwono. No, w związku z tym, że tutaj są pary eteru, bałbym się zastosować to na wszelki wypadek. Eter jest bardzo palny. Odliczanie jest zakończone, mamy trzy minuty przygotowany. Teraz <clears throat> wyciągamy tą płytkę, pozbawiamy tej części tego roztworu, a następnie, żeby nie wprowadzać jej wilgoci i kropel do kasety, która często bywa drewniana, lekko wycieram boki i tył, żeby tej wilgoci było jak najmniej. Biorę tutaj jedną z kaset. Pewnym ruchem takim ładuję materiał światłoczuły, czy negatywowy, czy pozytywowy do kasety i mamy kasetę przygotowaną do naświetlenia. Teraz mamy około dziewięć minut do tego czasu, kiedy, kiedy płytka straci czułość. Sam proces nazywa się mokra metoda kolodionowa, dlatego że ta płytka musi być wilgotna, ponieważ światłoczułość wtedy spada znacznie i bardzo szybko. Obejmijcie się, żeby kadr był dosyć ciasny.
A może nie, może tak właśnie bez obejmowania, czy ja?
Bez obejmowania, tak może być. Kamil wystaje poza ostrość, to znaczy nie, yy, wyszedł przed. Ja ustawię ostrość już. Dobrze. Tu musimy niestety troszkę obniżyć. Ja jestem gotowy mniej więcej. Zamknę przysłonę na pięć sześć, tak.
A gdzie mamy zatrzeć, panie, fotografię?
E, no w obiektyw po prostu, no nie na mnie. Szyberek jest wyciągnięty, kaseta jest przygotowana. I teraz za moment, uwaga, przepraszam, to był dosyć mocny strzał. Ekspozycja jest zrobiona i teraz wywołamy ten materiał. Otwieramy delikatnie kasetę, wyjmujemy materiał. Wymaga to pewnej wprawy, ale nam się udało. I teraz podobnym ruchem jak przy wylewaniu kolodium pokrywamy go dość szybko wywoływaczem. Jest to roztwór siarczanu żelaza z octem i z alkoholem. I teraz wywołuje ta cienka powierzchnia, która jest na, na płytce. Jest dosyć zimno. To będzie troszkę dłużej. Już widać tutaj zarysy. Pojawi się negatyw. O. Widzicie? Na takim etapie płuczemy, przerywamy proces wywołania, jak w każdym klasycznym procesie fotograficznym, i wkładamy do utrwalacza. O. I powoli obraz wyłania się. Oczywiście obraz jest jeszcze żółtawy, ponieważ utrwalacz jest, jest żółty. Po wyschnięciu będzie, będzie... To jest oczywiście mokre, niewysuszone, bez kontrastu. Utrwalamy do, do momentu zniknięcia tego ostatniego, naj, najgłębszego zgrubienia kolodionu. Taką jeszcze cechą ambrotypu jest to, że ten obraz jest odwrócony stronami lewa-prawa. Tak, gdybyście mieli napisy na koszulkach, one byłyby odwrócone. I to też jest taka rzecz, o której pisał Kapuściński. Pojawia się inny, i przez duże I, inna osoba, bo to nie jest odwzorowanie jakby wyrazu twarzy, wyglądu, ponieważ tak nie wyglądamy. Fotografując kogoś czy siebie, tak do końca nie fotografuję siebie, tylko tworzę kogoś innego, jakąś nową postać, nową inną osobę. I jak już zniknie to, to zabarwienie, możemy spokojnie tą fotografię wypłukać. Płukanie nie jest, nie jest, nie trwa długo, ponieważ nie ma warstwy papieru, jak w klasycznym papierze barytowym, fotograficznym. Oczywiście fotografię trzeba powerniksować. Tu jest tylko kawałeczek wylanego werniksu, żeby pokazać, jaka jest różnica w tonalności tej fotografii. Jest to przyciemnione, ma inny koloryt, ale prawdziwe zabezpieczenie Powierzchni ambrotypu wymaga wylania werniksu ochronnego zrobionego według receptury dziewiętnastowiecznej. Tu pokażę Wam jeszcze, bo robiliśmy niedawno <clears throat> takie, takie fotografie na tą wystawę, która jest w Muzeum Kinematografii. Jest to cykl Pauliny Janowskiej z trzeciego roku. Bardzo interesująco wykorzystane to medium, które ma swoistą poetykę obrazu. Dlatego cieszy się jakimś tam zainteresowaniem. Są to prace bardzo e, współczesne w wyrazie i w sposobie przygotowywania się, ponieważ jest to hybryda pewnych zabiegów w Photoshopie, jak najbardziej cyfrowych, i poetyki obrazu, która przynależy do techniki mokrego kolodionu. Resztę takich fotografii, takich realizacji zobaczymy w Muzeum Kinematografii.